A ciągniesz nosem?
Pomidorówkę.
O, z rurki.
Normalnie. Taką pomidorówę to ta, no wiadomo.
<laughs> Wiadomo, baby.
Jeszcze jeden.
Nice, kurwa, Rosiu.
1A.
Rosiu jest za legalizacją. Ale wtedy co to za przyjemność? Zero adrenaliny.
<laughs>
Ta, nielegalny owoc najlepiej smakuje.
Dokładnie.
Czekaj, jebie mu łeb.
A tobie co zakazali, Tobiasz?
O kurwa.
Ja mu zbliża się do przedszkola.
<laughs>
Właśnie, kurwa, to jest problem, że mi niczego nie zakazali, nie?
Mądry człowiek.
Słychać.
Słychać, kurwa.
Na Kolumbii to się żyje, co?
Jeszcze raz, co?
W Kolumbii to się żyje.
Tak o, no.
Taką, no. <laughs>